Nie, ale coś nie odbiera.
Ale też
A obserwer?
Właśnie, serwer, ty. <laughs> Zapomniałem o najważniejszym.
<laughs>
Cześć, witajcie, jestem oczywiście Kusarz kropka p l, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Jest to oczywiście film z Magicznej Krainy, a ze mną oczywiście, oczywiście jest, jak tutaj widzicie, jest Dymay ze mną.
Siema.
No i dzisiaj, w sumie przed chwilą dosłownie, kiedy zaczynaliśmy sobie rozwalać domek naszego sąsiada Elektrizo. On jest chyba Elektrizo, nie?
No, a nie nazwałbym tego po pierwsze domkiem. <laughs> Znaczy, stary, jak teraz pokazałeś, że ten domek jest wybuchnięty, to to idzie na nas wszystko. Ale to nie jest tak, że to my zrobiliśmy.
Nie. <laughs>
<laughs> My po prostu <laughs> ten mob spawner trochę zburzyliśmy.
Ta, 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 tak jak to Qualix powiedział, wszystko pod kątem.
Ale nie mamy pojęcia, co jest z tym domkiem.
<laughs> Będzie nam to potrzebny tak, na pewno będzie nam potrzebny obserwer. O, redstone'a mam dużo.
Bardzo.
Kwarcu mam stack.
No to, bo ja ci sprzedawałem.
Tutaj kobla.
No ale to jest zrobię trap chesta, stary.
Dobra. O, mogę zrobić, ok. Zrobię sobie jeden. Tak, bo brakuje mi kobla, muszę iść po kobla jeszcze. Gdzie ja mam kobla?
Dobra, zrobiłem trap chesta.
Masz jakiegoś kobla w bazie?
Mam. Ile potrzebujemy?
Potrzebowałbym tak sześć, sześć sztuk.
No to dobra, idę ze stackiem.
Dobra. Bo zrobimy w razie czego dwa obserwery. Yy, I zrobimy coś takiego, że jak nie otworzyła skrzynki, ale ja ją wyślę po tą skrzynkę, żeby otworzyła. <laughs> To wiesz. W sumie czekaj, mamy tak, repeatery pasowało zrobić, ale ja chyba repeatery mam, ile się nie mylę. Nie mam, ale mogę zrobić. Yy, tutaj tak. Yy, zrobimy sobie tak parę pochodni redstone'owych. O, tu jest repeater, potrzebuję trzy stone'a. Dobra, mamy wszystko chyba.
No.
Mam tak, mam repeatera, yy, mam pochodnie, mam yy, trap chesta, mamy dwa obserwery. Co by jeszcze? Może jakąś zapadnię? Nie, w sumie zap- nie, bo za dużo roboty. Dobra, możemy iść robić. Czekaj, tu jest jedna skrzynka. Tu jest od Barsona, to nie będę ruszał.
O, może sobie wezmę.
Ale tutaj jest.
Od czasu do czasu.
Dobra, rozwalam to.
Co to jest za miedź?
No to są te bloki.
Proszę nie handlować ludźmi, ziemniaki dla złych ludzi. Niewolnictwo jest zakazane. Co tu się dzieje? Barson. Co to jest za inne uniwersum? To zrobię na niej serię stary pranków.
Muszę sobie...
Powiedzmy tutaj weźmy jej wielką tą dziurę, żeby wpadła.
<laughs> Nie, to to później, to będzie później, spokojnie.
Później, to później.
Dobra, mm, łopata jest. Teraz muszę, teraz muszę zrobić coś takiego. Tutaj musi być pochodnia. Nie, to ja robię. Eee...
Ty stary, a to nie wystarczy jakby po prostu tutaj pod, to pod coś dać?
Otwórz skrzynkę. Jeszcze raz.
No, leci.
No niby jest sygnał jakiś tam. <clears throat> A widzisz, wiem czego nie zrobiłem. T N T nie zrobiłem.
Mm, to ja lecę po T N T, stary.
Dobra.
Znaczy tak czy siak, pierw zróbmy całą konstrukcję, a T N T się tak czy siak daje na sam koniec.
No, bo jakby wybuchło przez przypadek, <laughs> żeby nie było ciekawe.
Kiedyś się, stary, tego nauczyłem, jak wybuchnąłem koledze całą chatę. Wpadając jego po-, w swoją pułapkę.
Okej, tutaj będzie pierwsza T N, pierwsza T N T. Dokładnie tutaj. Dobra. Tylko może tutaj dać jakąś pochodnię, maybe nie. Nie będziemy dawać pochodni, bo to będzie wtedy cały czas zasilone i będzie, będą nici z pułapki. Ona coś, coś, coś... A chyba, że coś takiego. Pochodnie zrobimy.
Ile tego T N T?
Yy, no tak, trzy są dozwolone.
A, trzy biorę. To są tam dozwolone, nie wiem, czy to jest na czanka, czy w ogóle.
Yy, chyba w ogóle. Yy, tutaj musiało być coś takiego. I coś takiego. Ale jedna rzecz, która mnie smuci, to że ten redstone się nie zaświeca.
Mm, to jest.
Ale jestem y, zielony w mechanizmach, więc
Gdzie się nie świetli.
wiem, bo to jest pod skrzynką. To musiało być coś takiego, że tu musiał być, kurde, jakiś repeater, ale repeater też nic nie da, więc musiał być...
Czekaj, daj, daj, nie, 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 czekaj, nie, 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 czekaj, daj repeater.
A, ale też nic.
Nie, ale to nie odbiera. A obserwer?
Właśnie, w serwer, ty. <laughs> Zapomniałem o najważniejszym.
<laughs>
Yy, teraz tak, o kurde, teraz musi być coś takiego.
Obserwer dajesz po... Nie, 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 stary.
Wiem, źle.
Dajesz tak, żeby on był na dół.
Żeby się patrzył w ten.
O.
Zaraz nic chałupę rozwalić, <laughs> a nie my. Yy, I teraz powinien... O właśnie, i teraz coś takiego.
Nie, stary, nie, stary, nie trzeba tak, nie trzeba tak.
Czekaj.
Może być chyba... A nie może być tak, że patrz. Przetestujmy coś. Weź otwórz.
Dobra, jednak nie. Jednak się zestrałem. No rzadko.
Czekaj, bo ja... Czekaj, bo ja muszę zobaczyć, jak ten, jak to działa w ogóle.
Właśnie, właśnie, stary.
Bo jak jest tak, to on się patrzy w dół.
A nie stary.
Tak, on się patrzy tutaj w dół, on się patrzy w dół i tutaj wysyła, tutaj ma wysłać u góry ten y, sygnał.
Tak.
Więc... Yy, więc musi... A, no to wiem, co ja zrobię źle. To musi być coś takiego. W takim bądź razie.
A tak nie było?
Nie, było odwrotnie. Nie, to też jest źle. Nie, ta, nie, bo tutaj wtedy jest, on się patrzy tutaj wtedy ten. Nie, nie, to na odwrót robię.
Czekaj, jak? Nie, teraz jest git. Postaw to. Ale to po prostu, stary, nie działa.
O, czekaj. Nie.
A, bo tu masz pochodnie.
Teraz otwórz.
No tak. <laughs>
Zabrali się za robienie pranków, chociaż nie umiem pranków. Teraz. Ej, czemu to się nie świeci? No kurde.
Ty, stary, a nie lepiej znaleźć gdzieś miejsce, mm, gdzie powiedzmy jest jakaś ściana?
Znaczy wiesz...
Bo w ścianie będzie łatwiej.
Znaczy... Znaczy nie wiem, ona raczej widziała tą skrzynkę, wiesz? Chociaż teoretycznie nie powinna podejrzewać, że ktoś na niej chce zrobić pranka.
No.
Dobra, przenosimy to. Tylko zapamiętaj, co pisze na tej tablicy na skrzynce. Screena zrób czy coś, żeby nie było lipy później.
Zrobiłem.
Ja tutaj zabuduję wszystko, że niby... A, tutaj nic się nie stało. Rury kopaliśmy. <laughs>
<laughs> Światłowód.
No. Dobra. No i tutaj ostatnie dwa te. I tutaj ona miała ścieżkę zrobioną. <laughs> Tylko jak ta ścieżka szła? Ja nie mam pojęcia.
Dobrze jest.
Dobra, niechaj będzie. Ja nie mam łóżka.
Ty, słuchaj, stary, a to nie jest tak z tym, z obserwerem, że on musi się ruszyć, że coś musi na przykład, patrz, że on zadziała, kiedy powiedzmy zostanie zniszczona skrzynka, to chyba tak jest, a nie, że się otworzy.
No teoretycznie obserwer po to jest, że jak coś się rozwali,
No rozwali albo położy się, stary, na to.
no to zrobi ci, zrobi ci, no to, bo to jest, wiesz, to, to może być taki, wiesz, z skrzynką to jest taki y, lżejszy y, prank, a zrobić jej na przykład pranka takiego full, full chamskiego, postawić ścianę z kobla, na środku dać blok jakiś, nie wiem, złota i napisać wykop mnie i za tym dać obserwer, po czym poprowadzić sygnał na przykład, nie wiem, tutaj pod most na przykład.
E,
<laughs>
robimy to, robimy to. Ale jaki blok dajemy, stary?
Y, ja mam, a nie, nie dostaniesz do mojej skrzynki, dobra. Wiesz co, y, masz blok diamentu?
No mam dwadzieścia osiem.
To daj y, blok diamentu i obsydianu jakiegoś, żeby nie mogła tego wokół obkopać. Dobra, to będzie dobre, to będzie dobre.
To tą skrzynkę i oddam. Dobrą skrzynkę i oddam. Ja to fajnie zmontuję, kurde. Skrzyk... Skrzynka z miedzią. Czekaj, bo tutaj napis...
A obsydianu mam tylko dwa.
No. Ulala. Oj, oj, oj. No, kto może mieć obsydian? Aha.
Mm. No dobra, ale wiesz, ona pierw się zdecyduje na blok diamentu.
W sensie... Może sprawdzić, wiesz, na, na, ja bym na, ja, na przykład ja bym sprawdził, co się znajduje, nie?
Ale nie, Nitka to jest...
Na, na, na serw...
Ale Nitka to jest stary miła osoba.
Na, na se... Ale na serwerze na przykład ja bym sprawdził, co jest za tym, za tymi blokami, bo ja bym wiedział, do, do czego takie narządy służą, takie jak na przykład obserwer, nie?
Ale Nitka to jest osoba, która się nie spodziewa, stary. Ona jest pogodną osobą, robi wam prezenty. Ona, stary, ma same pozytywne myślenie.
W domku, nie?
Mm. Mm.
A jakby zrobić coś takiego, żeby poprowadzić sygnał y, redstone'a...
O! O kur... Ty, creeper się za tobą zrespił. O, bo on spadł? Stary, czaj, że obróciłem się, patrzę, za tobą się pojawia creeper. No ale teraz trzeba to naprawić. Ile ziemniaków. Dobra, zapamiętam.
To miała być tajemnica.
Ja bym zrobił, powiedzmy... Pa, chodź tutaj. I powiedzmy, stary, wziąć, czekaj. Yy...
Nie, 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 wiem, inaczej, patrz, chodź. O, daj tego blok diamentu, daj blok diamentu.
O tak, wiesz, ona tutaj wejdzie i będzie, że prezent. Damy takie coś, że coś tam prezent N C P N C. Yy, yy, I powiedzmy, stary, wiesz, tutaj się zrobi całą budowlę, yy, cały jakby redstone i to gdzieś wybuchnie. Poprowadzi się go tak, że to wybuchnie. Czaj w bazę.
Mhm, a patrz teraz, daj na chwilę. Blok diamentu.
Wymutowany jesteś jakby co.
A, dobra. E, blok diamentu daj.
No i patrz, tylko ten y, obsydian jest zniszcz, nie?
To ci ten obsydian?
Yy, no, możesz wziąć, w sumie przyda się. Patrz, ona tutaj ma pełno bloków miedzi.
No.
Możemy zrobić dwa pranki w jednym. Jeśli ona będzie niszczyła te bloki miedzi, pod którymś, przy, pod którymś przypadkowo ten znajdzie się obserwer na, na, na nieszczęście nasze, co nie?
Ale to są jej. Ale to są jej stary te bloki miedzi.
Są bloki miedzi.
Ale to są jej, ona to stawiała.
No to, no, no wiem.
A po co to? No to czemu miałaby niszczyć, bo nie czaję.
Ale nie mówię o tym, że niszczyć, ona, bo ona te bloki stawia, żeby one się zestarzały, czyli zrobiły taki turkusowy kolor, bo jak widzisz, ona z tego buduje.
A.
I ona będzie te bloki, te, które się już przestarzały, czyli te, te, te niebieskie, ona będzie je zbierała i stawiała kolejne.
A.
No.
No dobra, no to możemy tak zrobić.
Blok diamentu. No, wyróżnia się chyba, co nie?
No. I dajmy tabliczkę.
Od wielbiciela, od wielbiciela.
I dajmy sta-
Dawaj, bo to będzie na kudłatego, bo kudłaty to, jest jej, to też jest jej, jej wielbiciel.
Stary, ja wiem więcej niż ty wiesz chyba. Czasami.
Yy, odwrotnie.
Mm. Napiszę stary. Dobra, to ty zrób. I ja na bloku napiszę. E. Nie tak. Stary, o, o jeden za nisko.
A, faktiko. Zgadza się, zgadza się.
Od wielbiciela.
<laughs> Dobra.
Anonim.
Yy, rozwal bloczek.
Daj się. Ty, a stary, nie lepiej po prostu ci pod tym obserwerem dać tego?
A czekaj, rozwal bloczek, bo czekaj, rozwalę.
Nie, dajmy stary po prostu pod obserwerem T N T.
Czekaj, weź, postaw blok i rozwal blok.
No działa, działa, działa.
No, dobra, teraz mamy to. Nie, bo ja nie chcę...
Daj.
Nie, czekaj, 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 ja mam pomysł, patrz.
A, bo ty chcesz w taki sposób, ty chcesz gdzieś to poprowadzić.
No dokładnie.
Gorzej, jak on nagle stary wbija, my i światłowód robimy. Bo jak coś stary mówimy, <laughs> że światłowód.
Nie, ona, ona może dzisiaj wbić, tylko że ona pisze dzisiaj esej, czy tam coś tam pisze, jakieś wypracowanie i zostało jej chyba sześćset słów jakieś, więc nie wbije na pewno teraz.
Stary, jeżeli ona bije, to niszczę obserwer i mówię, że stawiamy światłowód.
No. Dobra, czekaj. Tutaj...
To może na razie zniszczmy stary na wszelki, na wszelki i po prostu poprowadźmy światłowód. Bo ja nie wiem, jak ty chcesz to zrobić do końca. I pamiętaj o repeaterach.
Yy, a ty masz repeater jeden.
Ja nie mam. Ja nie, nie rzucaliśmy.
A nie mam, dobra. Nie, nie, ślepy jestem po prostu. Może zrobić coś takiego, żeby... Patrz, bo to jest do tego, żeby sygnał przedłużyć, co nie?
No.
I on będzie... Jak na przykład to jest na początku, to sygnał jest w sekundę. A tutaj za cztery sekundy później. Czyli jak ona otworzy skrzynię, jak ona to zniszczy, to, wy, to wybuch będzie cztery sekundy później.
Okay.
Yy, dobra. Może ja tutaj odetnę zasięg prądu. Yy, daj T N T. O. Dobra. Zasięg prądu jest odcięty, więc tylko nie wybuchaj tego, nie?
Czekaj, stary. Stary, czekaj, ja postawię tam, gdzie ma być obserwer, postawię pochodni i sprawdzimy, czy sięga.
No ale repeater jest, to, to się, repeater to jest taki... To jest,
No właśnie trzeba sprawdzić, stary, bo, czy jest dobrze wyliczone.
e,
O jeden za późno chyba. Albo w drugą stronę.
nie, nie, za późno chyba. E, repeater. No, repeater. O, teraz, teraz powinno działać. Ej, o, ja, kurde, nie strasz, bo ja myślałem, że wybucha, ty.
Okej.
<laughs> Dobra.
Dobra, czyli ty będziesz chciał tu, tutaj dać.
Okej, czyli weź wyłącz ten sygnał, żeby stopy nie było.
Wyłączam. No.
E, dobra, czyli tak, tu będzie jedno T N T. E, drugie T N T możemy poprowadzić.
A może dajmy coś przy owcach, stary, żeby się zestrała o te owce. Tak pomiędzy owcami. Ale żeby jej nie wybuchły przy okazji te owce, stary. No to może gdzieś tutaj, T N T. Ale żeby też skrzynka nie wybuchła.
A ja bym na przykład dał tutaj.
Tutaj? No to jak chcesz.
Patrz, tutaj.
Nie no, bo to jakby stary owce wypuści. Ja bym zrobił tak, żeby to nie wypuściło owiec. No go stary, żeby wiesz, tak zniszczyło przy owcach.
E, kopałem. No to robię kop dziurę, kop dziurę. E, potrzebuję dużo repeaterów jeszcze, nie?
Teraz postoję. Mogę już na przykład stary tutaj dać, tak po środku.
Yy, będzie potrzebny repeater, nie? Żeby sygnał przedłużyć.
No, ja.
Masz?
Um, nie mam.
A zrobisz?
A jak się robi?
Yy...
Czekaj, weź to doprowadź w ogóle cały sygnał tutaj. Do końca sygnał.
O.
To się połączy. E, T N T. Dobra.
Czekaj, yy, zróbmy inaczej. Nie połączy się. No to trzeba zrobić coś takiego.
Albo stary, można po prostu... Ej, gościu.
No to T N T się da tutaj, nie? Tyle.
A mogliśmy dodać po prostu stary tutaj.
Nie. <laughs> Nigdy nie staw...
Czego <laughs> ty się boisz? Czego ty się boisz?
Nie stawiaj nigdy przy mnie T N T w takim sposobem. Dobra.
No stary, mamy odłączone zasilanie.
<laughs> Lepiej dmuchaj na zimne.
Ale nie mamy źródła prądu, jestem elektrykiem.
Elektryka prąd nie tyka.
<laughs> No.
Dobra, czekaj, teraz tak. Repeater się robi y, w sposób...
Może ma stone'a. Może ma stone'a. Ty, ma stone'a. Tu.
O, jest stone, dobra. Weźmiemy tak pustaka. Dobra.
Ale ona ma mało surowców.
Gdzie jest ten repeater? Tu jest repeater, okej. Jeden tylko <laughs> mogłem zrobić. Bo potrzebuję pochodni z tego, dobra. To już robię. Robię sobie tak dziesięć pochodni. Yy, I robimy cztery, jeszcze mam cztery repeatery, także. Dobra. Yy, podłącz sygnał. O kurde, co jest z tym? E, zrobiłem chyba nie ten repeater, co trzeba. Ja, ja zrobiłem redstone kompa- komparator.
Ja.
<laughs> Ale nie, akurat ten komparator to akurat nie wiem, do czego służy. Pierwsze,
Ja tylko wiem, że się go używa stary do automatycznej kurczakarki.
pierwszy raz robię na jakimś pranka. O, tu jest mój ten. Dobra. Yy, czego potrzebuję tutaj do tego? Yy, dwóch pochodni, aha, dobra, to już robię pochodnie. Robimy sobie gdzieś tyle. Yy, I robimy... To są te? To są te, dobra. No, to w prezencie nic co damy, co nie? Złożymy się i damy jej, zrobimy jej zestaw y, tego, zestaw y, małego prankstera.
No.
Dobra, y, puszczaj sygnał.
Nie, ty masz pochodnie. Daj pochodnie.
A, yy, o moje where, where. O Jezu, użyłem wszystkie, to już zrobię.
Dobra. No i...
Puszczam prąd.
Dobra, mamy ten. Teraz możemy iść dalej tutaj sobie. Yy, rozmienimy sobie to na ten. Oczywiście, drogi widzu, jeśli Ci się odcinek spodobał, zostaw łapkę w górę po więcej takich e, typu pranków. A na pewno takie pranki e, zrobimy. To chyba już sygnał nie łapie, nie?
Złapię, łapię. Daj teraz na... O, sorry.
E, ko-, tam w sensie, nie?
Możesz dać tutaj. No, możesz dać tu. Na wszelki.
A to już widzisz, nie łapie. No, to mówiłem, że nie łapie.
A, nie łapię.
A, bo tutaj sygnał jest słaby, dlatego.
No.
Nie, tutaj też nie. O jedno jeszcze.
A to nie jest po prostu stary zła strona?
Nie, to nie jest, że zła strona. Chodzi o to, że... Patrz. Kurde, gdzie są te te?
Nie no, stary.
Co jest?
Posuń się.
O, a jednak zła strona.
No. No złą stronę. No to nie jest, to nie tak, tylko dalej lecimy. Mm, nie, tutaj chyba już...
Tu już nie łapie, no. O, dobra.
Tu chyba już nie złapię, to czekaj, ja przerzucę. O, no i zajebiście.
Dokładnie. No i tutaj będzie sobie ten, bo jak się podłączy to... O nie, to czy... Yy...
Usuwam napięcie.
Dobra. Dobra, to jeszcze zostało nam jeszcze jedno, jedną pułapkę rozplanować.
Tak o.
I tą pułapkę na przykład można było prowadzić do jej studni. Kurde, to trochę daleko. Ale nie, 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 nie chcę jej tego niszczyć, bo to jest efekt mgły fajny zrobiony, wiesz?
Gdzie ona ma studia? No to...
<laughs> Studnia się zatkała i wywaliła w powietrze.
Ta, zalanie stary, <laughs> powódź!
<laughs> Czekajcie. <clears throat> Gdzie by tutaj zrobić jeszcze ten?
A nie lepiej zrobić po prostu tego stary obserwera i T N T, tak pod tym jednym takim?
Ja bym dał blok diamentu. A czy blok diamentu? A nie, blok diamentu będzie tutaj.
A czy tu blok diamentu będzie?
Dobra, no to zróbmy tak. Dobra, czekaj. Włącz sygnał.
Czemu włączyć sygnał?
Znaczy, nie włączaj sygnału, tylko <laughs> bo chciałem tego T N T postawić. Ale postaw blok diamentu. Ja postawię obserwer.
Czekaj, to będzie... To będzie tak. Tak. I teraz sygnał. To będzie dzi- Czekaj, sprawdźmy, czy to będzie działać. Nie ma podpiętego nic.
Nie, nie, nie. Będzie działało. <laughs> Patrz.
Okej, działa.
<laughs>
Mm. Tabliczka, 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 ty masz chyba tabliczkę.
Okej. Okay. To jak coś, to tylko tego bloku diamentu nie rozwalę, bo ja już T N T będę podłączał, nie?
To wiem, wiem.
Jeden deal? Jeden T N T? <laughs> Ale to ja ci, kurde, ja muszę ją namówić, żebyś na serwer weszła za chwilę, nie? Drugie T N T. Sprawdzamy, czy wybuchnie? <laughs>
Daj tu i tabliczkę.
Masz, trzymaj.
Stary! <laughs> Bo jak to wygląda tutaj. No mi daj to normalnie tak.
O kurde, ej, nie, nie!
To tak nie działa, gościu.
A, to jest...
Spokojnie. No to tak, że nie było widać tego obserwera.
Dobra, o Jezus Maria, ty jeszcze <laughs> tak zacząłeś tak rozwalać, to nie.
Od cichego wielbi... Od wie-, wielbiciela.
Napisz od kurdwatego.
O no.
Dobra, teraz, teraz tak. Y, y, tutaj dajmy na to, że na przykład będzie sobie stał T N T. Na to będzie szło... Y, na to... Co ty, nie mam już tego? Yy, czekaj. Obserwerów nie mam już, o nie.
Ja mam, bo miałem... Ej, chodź tu.
Yy, odwrotnie. Nie. Postaw nade mną dirta, żebym mógł yy, od góry sobie rąbnąć. No. O, dobra. Dobra.
To za nisko jest. No, dwóch debili po prostu. E!
Yy, ja tu mam dirta jak coś, także.
No ale stary, ten dirt się zmienił na tego. Na trawę.
No. Yy, dobra, teraz tak, żeby nie zrobić faila.
Mieć. Dajesz mieć.
Yy,
Powiedzmy, dajmy pierw sygnał. Sprawdźmy, czy działa.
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 No jelo. To dam na przykład... Nie, dam T N T tutaj, tylko... <laughs> Uff.
To było, bli- to było bliskie, stary!
Ty weź ostrzegaj, jak coś zrobić, dobra. Dobra, sta sta stawiam tego, daję sygnał.
To było bliskie.
Zabudowywuję to.
I to tyle z pranka chyba.
No. O Boże.
Dobra, no to chyba tylko tyle, stary.
No chyba tyle. No to wychodzimy stąd, jak gdyby nigdy nic.
No, światłowód zamontowany.
Dokładnie.
Fakturę wystawimy później.
<laughs> O Jezu. Widzowie, ostatni raz możecie w sumie spojrzeć na ten piękny teren, który tam jest, bo pewnie już go nie będzie.
I nas na serwerze też nie będzie.
No. Ale nagrane jest, dowód jest.
To było na tyle, tyle z tego pranka. Dzięki serdecznie za oglądanie. Oczywiście jeśli chcecie więcej tego typu pranków, to oczywiście zostawcie komentarz, łapeczkę w górę, subskrypcję, a my się z wami żegnamy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, no i pa pa.
No.